Confusion in her eyes, it says it all. She's lost control. And she's clinging to the nearest passerby. She's lost control. And she gave away the secrets of her past and said, I've lost control again. And of a voice that told her when and where to act, she said, I've lost control again.
Proszę Państwa, fantastyczna akcja Włosi. Proszę Państwa, chyba rzut karny. Rzut karny jednak, no nie mamy szczęścia. Niestety nie mamy szczęścia. Przedarł się Petreli.
Dzień dobry, panie Józefie.
Wydawało się, proszę Państwa, że faul był przed polem karnym.
Witam, zapraszam.
Petreli wjechał z piłką.
Wygląda pan na wzburzonego.
Panie Józefie,
I proszę Państwa, sędzia Maszę pokazuje, że będzie rzut karny dla włoskiego zespołu.
tak też się czuję.
Ustawiona piłka 11 metrów przed
Czy ona znowu...
Tak.
bramką. No i teraz znów, proszę Państwa,
Znowu straciła kontrolę.
Panie Marianie, czy pan się nigdy niczego nie nauczy?
dramatyczny moment. Niezwykle dramatyczny moment, taki jak przeżywaliśmy w Chorzowie w
Który to już raz?
Nie wiem.
8. minucie spotkania, kiedy ten sam zawodnik Capello ustawiał sobie piłkę przed Hubertem Kostką.
Ale obiecuję, że ostatni.
Jeszcze raz Capello ustawia piłkę. Gwizdy na trybunach.
Panie Józefie, dlaczego? Dlaczego w ogóle tak się dzieje?
Głośny krzyk na trybunach. Publiczność jest zdania, że rzut karny.
Jak to? To pan nie zna odpowiedzi?
Sędzia podyktował pochopnie.
Te dzisiejsze czasy, ta elektroniczna moralność, no skąd ja mam wiedzieć?
Nie ma!
Wszyscy zawsze oskarżają te czasy i tą moralność, które akurat są.
Nie jednak gol, proszę Państwa. Wydawało się, że piłka tuż przy słupku opuściła plac gry. Nic podobnego.
Widać, mają ku temu podstawy.
1-1 w 12 minucie.
Łajdacy, proszę pana, są starsi od Chrystusa.
Wyrównanie Deja.
A ja? Ja też jestem łajdakiem.
Banaś.
Pan to jest bez wątpienia największym, jakiego znam.
Aut boczny i koniec, proszę Państwa.
Kiedyś co prawda znałem większego, ale on już nie żyje.
I teraz dopiero, proszę Państwa, rozpoczną się największe emocje 300-minutowego maratonu między Górnikiem i Romą.
Panie Józefie, ale chyba pomoże mi pan, co? Ten ostatni raz.
No chyba nie mam wyboru, widać.
Mordercza walka, wspaniała walka.
Taki mój obowiązek.
Piłkarzy obu drużyn i proszę Państwa, ślepy los
Dobra, to co zrobimy?
Nie wiem, co razem pan zmalował, ale proponuję kupić kwiaty.
decydować będzie, która drużyna wejdzie do finału.
Kwiaty łagodzą obyczaje.
Orzeł czy Reszka?
A potem proponuję rozmowę.
Komu pięciofrankówka rzucona przez...
Pan poczekaj, ja się przebiorę i pójdę z panem.
Gdzie kupić kwiaty o tej porze roku?
W kwiaciarni. Pan jest taki młody.
Skrzeczności nie zaprzeczę.
Nie kupował pan nigdy kwiatów na Dzień Matki?
Moja matka to... Moja matka.
Tam.
When routine rides hard and ambitions are low and resentment rides high, but emotions won't grow and we're changing our way, taking different roads. And love, love will tear us apart again. Love, love will tear us apart again. Why is the bedroom so cold? Turned away on your side. Is my timing that flawed?
Panie Marianie!
Room so dry? Yet there still is a feeling that we've kept through our lives. But love, love will tear us apart again. Love, love will tear us apart again.
Teraz to straciła kontrolę. Bierz ją pan na ręce i nieś do najbliższego szpitala.
Did you cry out in your sleep? All my failings exposed. Yet a taste in my mouth as desperation takes hold. Just that something so good just can't function no more. But love, love will tear us apart again. Love, love will tear us apart again.
Co z nią?
Nie żyje.
Ogarnąj się.
Po co ci ten kaszkiet? Jest 20 stopni, zdejmij to. Ona żyje! Pojechała do domu! Sam kupiłeś jej bilet na autobus. I w ogóle co to za mówienie na pan? Jesteś taką samą łajzą jak ja.
Dobra, wystarczy, wystarczy. Idziemy pić wódkę. Wstawaj.
Kontakt! To co robimy?
Wyskocz przez okno.
Mam się zabić?
Tak.
Dobra.